Siemanko! Ostatnio Wam się podobał ten taki bardzo prosty makijaż, który nagrałam tam kilka dni temu i okazało się, że rzeczywiście wiele osób takiego makijażu potrzebuje, taki makijaż im się podoba i jest fajny do wykorzystania gdzieś tam w ciągu tygodnia czy w ciągu dnia do pracy. I padło dużo próśb o to, żeby więcej takich makijaży Wam nagrać, więc dzisiaj z racji tego, że się przygotowuję do jakichś tam innych nagrań, to pomyślałam, że może Wam jakiś taki prosty makijaż machnę. On będzie, tak myślę, może coś w ciepłych kolorach. Bardzo dawno nie używałam złotego cienia, więc może dzisiaj złoty tutaj zagra. Zacznę, aha, na twarzy mam już podkład z Annabelle Minerals, tym razem to jest chyba nie Golden Fair, tylko Golden Light, albo odwrotnie. Sprawdzę i napiszę Wam na blogu, bo już zmieniłam kolor na zimowy niestety. Już się zrobiło bardzo zimno i moja cera też trochę pobladła. Mam też korektor pod oczy Dark, też z Annabelle Minerals, z Era Minerals w kolorze brunette, cień do brwi i Blistex na ustach i nic więcej. Dobra, zacznę od białej pomadki z Inglota, którą nałożę oczywiście nie na usta jak normalny człowiek, tylko jako bazę pod cienie. Jej wystarczy bardzo malutko i tutaj mi się na nie naprawdę do tej pory super trzymają cienie i myślę, że już nigdy jej nie użyję jako pomadki, tylko zawsze ona będzie moją bazą. Teraz wezmę taki pędzelek do korektora z Annabelle Minerals, którego ani razu nie używam do korektora, tylko zawsze go używam do cieni. I cień z Inglota w kolorze 110. To jest taki jasny, cielisty. Dużo ludzi mówi, że właśnie on ma taki złoty trochę odcień, ja tego nie widzę, ale być może w odpowiednim zestawieniu. I nałożę go tylko na tę ruchomą część powieki. Też dzisiaj się postaram i użyję trochę błyszczących cieni, bo wiem, że dużo osób takie kolory lubi i jakieś takie właśnie błyszczące odcienie. Ja bardzo rzadko maluję oczy na tak błyszcząco, raczej sięgam po matowe kolory, ale raz nie zawsze mogę się postarać, nie? Dobra, teraz sobie wezmę pędzelek 364N z Era Minerals, ten z takim ostrym końcem. I sięgnę do palety Lorac Pro po kolor Sable, taki, mam nadzieję, że mi się uda to pokazać, taki ciemny brąz, może być jakikolwiek ciemny brąz. Ja teraz będę z tej palety korzystać, bo akurat tu leżała koło mnie i pomyślałam sobie, że dzisiaj jest dobry moment, żeby z niej skorzystać, już się nią nie malowałam kilka dni. Strząsnę nadmiar z pędzelka i teraz nałożę sobie w kształcie takiej litery C ten kolor. Zacznę tutaj od dolnej linii rzęs i nałożę go powyżej załamania, żeby te oczy się wydawały trochę większe. Na razie się w ogóle nie martwię tym, że to jest taka ciemna, gruba krecha, ja to zaraz będę rozcierać. Dopiero, na razie ją tylko nakładam. I tutaj na dolną linię rzęs, nawet do połowy, nawet trochę dalej.
I tutaj w zależności od tego, jak daleko chcecie, możecie sobie tutaj zajechać aż do samego nosa. Ja po prostu lubię, jak ten kolor tutaj dość daleko przechodzi, dlatego go tam nałożę, a jeżeli Wam to nie odpowiada, to po prostu skończcie sobie gdzieś tutaj. No i teraz mam taki kształt bardzo, bardzo mocno widoczny, który nie chciałabym, żeby aż tak się rzucał w oczy, więc wezmę pędzelek z Inglota 19P. I na tym pędzelku nic kompletnie nie ma, ja tylko sobie rozetrę tutaj ten zewnętrzny rancik. Jak chcecie, możecie sobie dobrać jakiś inny kolor, żeby to rozetrzeć. Ja tutaj zaraz dobiorę złoty, ale to dopiero za moment. Teraz chciałabym tylko, żeby ten brzeg nie był aż taki widoczny. I padło jakiś czas temu pytanie, czy ten pędzelek się nadaje tylko do rozcierania, czy można nim też nałożyć cień w załamaniu. Oczywiście, że można obydwie rzeczy zrobić nim. Tak w ogóle to nie sugerujcie się tym, jeżeli ktoś mówi, że pędzelek do czegoś służy, do czegoś jest przeznaczony, to że tylko do tego można go używać. Ja właśnie użyłam pędzelka do korektora jako pędzla do oczu. Pędzli z kolei do ust używam notorycznie do korygowania jakichś tam zmian na skórze, a z kolei pędzelków do korektora używam takich syntetycznych najczęściej do malowania ust, więc tutaj naprawdę to są wasze pędzle, możecie z nimi robić co chcecie, możecie się malować tak jak chcecie nimi w tych miejscach, w których chcecie. Ja bardzo często pędzli do oczu używałam gdzieś tam na twarzy i przecież to nikt wam nic nie zrobi za to, to tylko makijaż. Dobra, i teraz tak naprawdę to możecie sobie już tak to zostawić, ale ja chyba nie mam ochoty, żeby to tak zostało, mam ochotę jeszcze coś tutaj dołożyć. Jeszcze może odrobinę tutaj przyciemnię z tej strony, bo trochę patrzę, że się zagalopowałam w rozcieraniu. Dobra, i teraz na ten pędzelek 19P wezmę taki kolorek, taki ciemny, ciepły, złoty, ale ja go nie wezmę dużo, tylko troszeczkę. Tak dosłownie zanurzę pędzel w nim i rozetrę tutaj ten brzeg. I to jest fajny patent, jak chcecie dołożyć jakikolwiek kolor do swojego makijażu. Zielony, niebieski, fioletowy, no znaczy na fioletowy to może nie do końca. Zielony, niebieski, jak na przykład lubicie jakieś takie w czerwony, w różowy wpadające odcienie, to właśnie tak rozetrzeć sobie brzeg cieniowania jakimś takim kolorem daje taką fajną poświatę. Ja tutaj bardzo lubię pomarańczowy wykorzystywać, zwłaszcza jak robię smoky eye, takie bardzo, bardzo ciemne, jakieś gdzieś czarnych kolorów używam, to lubię sobie dołożyć taki dodatkowy kolor. No i teraz to potrwa godzinę, więc Was nie będę zanudzać, po prostu to rozetrę i jak to rozetrę, to za chwilę wrócę. Jeszcze troszeczkę, nic tu już więcej nie dokładam na ten pędzelek, tylko po prostu rozetrę tą dolną granicę, żeby też ocieplić trochę ten kolorek na dole. Oczywiście ten brąz, którego używałam, ma taki lekko czerwony pigment, to jest ciepły brąz. A zimny tak niekoniecznie by pasował z tym złotem, myślę. I teraz tak, malutkim pędzelkiem 11S z Inglota nałożę sobie taki kremowy kolorek, matowy krem.
W wewnętrznym kąciku, żeby trochę rozświetlić oko, ale żeby tam już nie dokładać więcej tego błyszczącego koloru, już wystarczy mi na powiece taka ilość. I też odrobinę tutaj pod łukiem brwiowym, bo bardzo mocno mi się tam świeciła skóra, nie ze względu na jakiś cień, który nałożyłam, tylko po prostu tam mi się błyszczała i pomyślałam, że fajnie byłoby to zmatowić. I teraz tak, na linię wodną nałożę kredkę z Sephory. To jest wodoodporna kredka w kolorze Flashy Copper 07. Bardzo fajna, bardzo miękka, jedna z moich ulubionych. I ją sobie nałożę właśnie tutaj. To jest taki kolor, jak się boicie nałożyć czarny albo ciemny brąz, że Wam oko zamknie, ale chcecie trochę podkreślić oczy, to tego typu kolory, takie właśnie złotawo-rdzawe się dobrze nadają, bo one podkreślają oko, ale go nie zamykają tak optycznie. To jest bardzo fajny patent. I teraz tak, patrzę, że coś jasno mi tu wyszło, może jeszcze sobie machnę kreskę, więc wezmę pędzelek 31T z Inglota i ten cień w kolorze espresso, matowy, taki czekoladowy, bardzo ciemny. I po prostu zrobię sobie kreskę i może jakąś malutką jaskółeczkę, ale taką malutką. Kreska też chciałabym, żeby była bardzo cieniutka, żeby nie zasłonić tego wszystkiego, co się tam u góry dzieje. I tak jeszcze sobie myślę, że może tym, co zostało na pędzelku, jeszcze odrobinę podkreślę tutaj tą dolną linię rzęs, żeby ona była odrobinę ciemniejsza. Okej, to tak wygląda kreseczka zrobiona. W ogóle dzięki bardzo za komentarze pod tym filmem, gdzie Wam pokazywałam, jak narysować właśnie taką kreskę roztartą. Super, że tylu osobom się udało. Naprawdę bardzo się cieszę, że ten film nie był, wiecie, tak nagrany, żeby był nagrany, tylko że on miał tam jakieś pozytywne rezultaty. W ogóle bardzo się cieszę, jak mi zostawiacie komentarze, bo przynajmniej wiadomo, że to jakoś tam nie idzie na darmo. Teraz wezmę sobie zalotkę z Inglota, którą nadal polecam dla tych osób, które pytają, nadal uważam, że jest dobra, mam już ją bardzo długo, ta gumka, z tą gumką nic się nie dzieje. Mi się wydaje, że właśnie te gumki tak pękają i się kruszą w takich tańszych zalotkach, takich niezbyt dobrej jakości. Teraz sobie podkręcę rzęsy i pomaluję je tuszem Get Big Lashes z Essence. Ok, oczy mamy gotowe. Teraz sięgnę po róż. Tak sobie myślę, że to jest dosyć ciepłe i chciałabym chyba też w ciepłej tonacji utrzymać policzki, więc wezmę róż mineralny Sunrise z Annabelle Minerals i pędzelek z Ery w numerze 102, 142N i nałożę go sobie tutaj na policzki po prostu, tam gdzie przeważnie trafia róż. To jest taki ciepły, różowy kolor, właściwie coś pomiędzy koralowym i różowym i on tak myślę, że mi to ładnie zwiąże tutaj w jakiś fajny zestaw.
Kolorystyczny. Och, tego mi właśnie było trzeba. Zawsze jak zmieniam kolor podkładu na taki jaśniejszy, to mam wrażenie, że moja skóra jest trochę obdarta w ogóle z jakiegoś życia i bardzo mi pomaga róż w tych momentach. I teraz tak jeszcze myślałam o ustach. Najpierw chciałam zrobić je pomarańczowe albo jakieś takie podobne, ale stwierdziłam, że już chyba to będzie przeładowane wtedy, zważywszy, że tu mam ten złoty akcent. I postanowiłam, że sięgnę po pomadkę Ultimate Color z Catrice w numerze 030 Ginger and Fred. I to jest taki, ja już pokazywałam Wam ją milion razy. I tylko nie pomaluję tak normalnie całych ust nią, tylko pomaluję jakby tak sam środek. Jeśli Was zastanawia, czemu mam takie czerwone naokoło paznokci, to lakiery z Sephory, lakierom z Sephory mówię nie. To jest drugi, jeden miałam taki zielony, jeden mam jakiś taki właśnie czerwonawo-bordowy i obydwa tak odbarwiają palce, że po prostu, a to było zmywane 2 dni temu. Masakra, nie mogę się pozbyć tego i nigdy nie kupię już u nich żadnego lakieru, jestem zła. A to taka moja skarga na dzisiaj. A tak ogólnie to jest już gotowy makijaż. Mam nadzieję, że ktoś z Was go sobie jakoś tam wykorzysta. Może z kreską, może bez kreski. Możecie sobie zmieniać kolory, tak jak mówię, tutaj na tej granicy fajnie wyglądają na przykład zielone kolory, wtedy zielona kreska w środku. Możecie sobie tak to zebrać, że właśnie ten tutaj odcień i kreska na linii wodnej będą w tym samym albo w podobnym kolorze i to wtedy tak się ładnie zbiega w jakąś całość. Ja dzisiaj miałam ochotę na takie ciepłe i złote, więc oto mamy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że te osoby, które potrzebują czegoś tam do pracy, czy jakby nie mogą sobie pozwolić na takie mocne makijaże na co dzień, będą zadowolone i ucieszą się z tego, że coś takiego mają jakąś tam propozycję. A teraz ja już się może zamknę i już będzie koniec. <laughs> Dobra, do zobaczenia następnym razem. Na razie!